Siemandero, z tej strony Gołąbek. W dzisiejszym odcinku formatu Ekspres Wydobywczy, czyli pociąg do recyklingu. Może nie totalny odzysk, a jedynie dekonstrukcja mikrofali od Gałgana. Chodzi głównie o zmniejszenie objętości i oszczędzenie miejsca. Zapraszam na demontaż. Jedyny odzysk na teraz to jest stal z obudowy i śrubek, czyli 4 kg 658. Liczone po złotówce 4,66. A z mikrofali zostało jeszcze magnetron, silniczek od termoobiegu z kablami, kondensator, dwie małe cewki, silniczki. Tutaj obudowa od tego timera. I to są elementy, które pójdą na odzysk. Trafił do mnie niedawno list z wlepkami od Maćka Osadnika. Pozdro Maciek, zdrówka dużo. Wlepa trafiła na tablicę. W środku oczywiście był jeszcze transformator. A tu przy okazji pytanie do Maćka Osadnika albo do Ostrego. W takim stanie prosto wyciągnięty z mikrofali transformator się nadaje do sprzedaży w całości? Spróbuję go sprzedać tak jak jest. A jak się nie uda, to też pójdzie na odzysk.
Dziękuję Gałganowi, sponsorowi odcinka, za fant. Dzięki wszystkim za oglądanie i do następnego. Piąteczka.